Chciałem zobaczyć. Jak tu już jesteśmy, gramy z tymi debilami, to możemy zobaczyć.
Co, czy się da przejść, czy co? Z tej strony się jakoś drzwi wtedy nie otwierały, nie? A z drugiej się otwierają.
Nie, nie, nie. Tam da się wejść gdzieś na górę. Nie, to jest tu, to jest tu, dobra.
Ale gdzie ty chcesz? A. Fajne lagi, kurwa, fajne. Dobra. No tam do góry, ale tam jest już poza mapą, nie?
Nie.
Co nie?
Nie jest poza mapą. Tu mogę być.
Ja pierdolę, kurwa, no nie.
Tylko czekaj, postawię miny, nie? To nie wiem gdzie.
A, ja kurwa nie mogę tam skoczyć. No dobra, chuj. Ej, chodź, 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 ty.
Idę, idę.
Tu pierdolnij, że wiesz, musieli tędy wejść, nie?
O, high ground.
Logant.
Znów polowałeś na Wookiech.
Fajne jest to kucanie, teraz można lepiej celować.
A Wuder nie może.
No come on, come on.
No bo oni Hanka jeszcze mają. Jeszcze z dwóch Jediów jest. Tam jest Hanek po... No ta pizdę se kurwa spierdalaj. No bewym kurwa.
Wystawiasz moją cierpliwość na próbę.
Ten nie trafi z tym detonitem, no kurwa.
Widzę.
Ta, po chuju, że go trafiło, kurwa. No, na pewno ci tam wejdę, kurwa, tak.
Nie sądzę.
Nie trafiło go, fajnie. Może się to pokusi wysadzić gościu, nie? O, dostał, kurwa. Czekaj, bo nie widzi nas w sumie teraz. O, i git.
Nie sprzeciwiaj mi się.
Mango. Nie mango, nie chwyciło go, fajnie. Wypierdalaj.
Jesteś bezwartościowy.
Ta, kurwa, w dupę se coś tego Majtika, wypierdalaj. Kogo? <laughs>
Teraz sobie bohatera.
Ja pierdolę, kurwa, ta jest. Nie wiem, może na wyjebanie jak ty zdechniesz, to se pogram. Daliby mu możliwość blokowania? Nie, w jedynce miał, tu nie może. Nie i chuj.
Magiczna gra.
Żeby było zabawniej, to robi tą grę ta sama firma.
Mhm. Kurwa. Ty. A wpierdol się, chodź, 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 ty, dzbanie.
No.
Jak ich tak widzisz, nie? Wejdź se, kurwa, musi być zawsze wyżej od nich, nie? Kurwa! A. A debil. Ja pierdolę, tymi szarżami go obskoczyłem i zajebałem, no kurwa. A, miecz mi znikł, jak w niego rzuciłem, nie? Także pozdro.
Złoki. Tak jest.
Kurwa, ale że go... Tak się odbił, kurwa, już myślałem, że wyleci, nie? Ten Anakin. Ale ja jebie, kurwa, robię kilka szarży, go obskoczyłem, on nie wiedział, co się dzieje, nie? Ja jebie, kurwa. Kogo tam chciałeś?
A może fajnie.
Zarypisz kakao? O, to jest, kurwa. Nie, wolę Grievousa niż tego Dooku chyba.
Wiadomo.
Bo jedynka.
No.
Mówisz, że się tam bawisz? Aha, fajnie go ruszyło. Jeszcze czego. Ja pierdolę, kurwa, patrz. No kurwa, co za dzban. Nie, no to było łatwe w chuj. Ja pierdolę. <laughs>
XD.
Ta, żebyś kurwa wiedział.
Kpina, kpina, kpina.
Nie, kurwa, dwójka. A w ogóle odpali to dwójkę chyba swoją, ja go tam napierdalałem i gówno mi to zrobiło chyba, nie?
Magiczna gra.
Ja jebie.
Czego ty oczekujesz?
No na pewno nie do pracowania, kurwa, po niej.